Cześć! Dziś powiem Wam, kiedy powstała Komisja Edukacji Narodowej. Lecz jeszcze zanim zacznę opowiadać, to zostawcie łapkę w górę, aby więcej osób się o tym dowiedziało i subskrypcję, żeby być na bieżąco z takimi ciekawostkami. Gdy w 1773 jezuici zostali rozwiązani, był wielki problem, gdyż to oni edukowali w Polsce. Wprowadzono Komisję Edukacji Narodowej. Nie mówilibyśmy o niej, gdyby nie kilka faktów. Po pierwsze, było to pierwsze Ministerstwo Edukacji na całym świecie. Po drugie, zrewolucjonizowało ono system polskiego nauczania. Zaczęto nauczać w języku polskim i zakazano nauki w języku łacińskim. Wówczas był to ewenement na wielką skalę. Wprowadzono wychowanie fizyczne i historię naturalną. Podręcznik od chemii Jędrzeja Śniadeckiego był używany jeszcze u początków II Rzeczpospolitej, a komisja ta powstała 14 października 1773. Do zobaczenia!